Jesteśmy na wystawie rzeźb Czesława Fankidejskiego. Wystawa zatytułowana jest Wielki Błękit. O samym tytule jeszcze sobie, myślę, porozmawiamy. A teraz chciałabym, żebyś opowiedział o takich swoich początkach. Studiowałeś na Gdańskiej Akademii Sztuk Pięknych. Dyplom w pracowni profesora Radwańskiego, ale też myślę, że ważna była dla ciebie specjalizacja, czyli kamień u profesora Gierady.
Tak, zaczęła się moja przygoda ze sztuką, z rzeźbą. W sumie z liceum, w liceum plastycznym jeszcze, ale na Akademii Sztuk Pięknych w zasadzie zacząłem się tak odkrywać na poważnie. A właśnie w pracowni profesora Stanisława Gierady, który zaraził mnie pasją do kamienia, do pracy z nim, do rozumienia jego, ale też i później jeszcze na plenerach, gdzie z panią Ewą Beyer-Formelą żeśmy razem pracowali na Wydzydzach Kiszewskich na sympozjum. No i chyba tam najbardziej mi ten kamień gdzieś tam zaczął się podobać. Granit właśnie, nasze granity, które tutaj mamy na Pomorzu.
No właśnie o te plenery chciałabym cię też zapytać, bo co prawda twoje prace, te, które zwłaszcza tutaj widzimy na tej wystawie, to są prace dosyć kameralne, ale wiem, że bardzo, bardzo często uczestniczysz w plenerach rzeźbiarskich. I to chyba też wiąże się ze skalą, z innym podejściem troszeczkę. Chciałabym, żebyś opowiedział w ogóle o specyfice pracy plenerowej.
No tak, to się różni diametralnie od pracy w mojej pracowni. Oczywiście plener ma też obostrzenia, bo jest czas, jest tempo. To plener, sympozjum, to też spotkania z ludźmi, to uczestniczenie w życiu poza pracą taką fizyczną, rzeźbiarską, ale to jest często bardzo ciężka praca fizyczna. Te formy są duże i po prostu to się odbywa podczas permanentnego hałasu, pyłu, zupełnie inaczej, tak? No ale fajne jest to, że to rozwija niesamowicie, bo te rozmowy, które się toczą z różnymi artystami z całego świata w sumie, jak się spotykamy, no to każdy ma inne doświadczenia. Każdy ma coś innego do przekazania, inne spojrzenie na formę, zupełnie inna szkoła, więc to jest dla mnie bardzo ciekawe i rozwojowe. To jest niesamowicie rozwojowe.
No właśnie, bo tu jeszcze jakaś zachodzi interakcja, prawda, pomiędzy innymi uczestnikami plenerów, ale powiedz mi jeszcze tylko, w jakich materiałach wówczas pracujesz najczęściej?
Najczęściej to kamień oczywiście, bo on mi jest najbliższy sercu. To taka moja może nieskromność, ale wiem, że ten kamień zostanie jeszcze długo, długo po mnie i będzie o mnie mówił, więc no dlatego on... A poza tym jego twardość, jego taka walka z nim, to mnie też pociąga, że no, kto da radę, nie? Kto zwycięży, on czy ja. I to jest tak, to jest dla mnie bardzo fajne takie zmierzenie się z tym, zmęczenie się takie fizyczne i jakby od nowa wtedy jest taka właśnie psychiczna, nie? Że już pokonałem i to jest fajne dla mnie, to jest najlepsze.
Masz taką świadomość, że rozumiesz kamień. <laughs> Nie wiem, czy to jest jasne pytanie, ale jeszcze chciałam cię też dopytać o twój ulubiony kamień. Czy to jest granit, czy masz jakieś inne?
Tak, moim ulubionym kamieniem to jest granit. Jego barwa, którą odkrywamy w zasadzie, to jest najfajniejsze, że z zewnątrz taki jakiś omszały po prostu otoczak sobie leży, czy no, niezbyt ciekawy. Tymczasem w środku kryje się prawdziwe piękno. Te barwy to są naturalne, one są nie do podrobienia po prostu, tak? Można się starać i owszem, ale kamień po prostu jest piękny sam w sobie, w środku. To jest taki diament nasz, uważam. Oczywiście pracowałem w różnych kamieniach, no ale powiem szczerze, że ten granit jest dla mnie najlepszy.
I to pewnie ten z Wdzydz, prawda?
Tak, też, no.
Czyli kaszubski kamień. Ja myślę, że nadeszła pora, żeby porozmawiać o naszej wystawie, o twojej wystawie oczywiście i o tym, co kryje się za tym pięknym tytułem.
Wielki błękit, czyli spokój. Dla mnie spokój, zmycie, fala, woda, która po prostu zmywa to, co mnie dotyka, to, co mnie przeraża, to, czego się boję, to moje złe doświadczenia życiowe i w pracowni właśnie przelewam te swoje myśli, niepokoje, zaklinam w tych formach i w tej pracy, w tej takiej fizycznej pracy. Uspokajam się wtedy i ten wielki błękit, jakby wielka fala, która zmywa to ze mnie. Wychodzę często z pracowni właśnie z takim spokojem, nastawieniem, że zostawiłem coś, zamknąłem etap, Jakby wyspowiadałem się tym formom, tym rzeźbom i to czyni mnie po prostu, mam nadzieję, lepszym. No, oczywiście przychodzą następne problemy i tak dalej, ale generalnie rozwiązuję je w czeluściach swojej pracowni. Często z jak ktoś chodzi do psychologa, czy ktoś idzie się wyspowiadać do kościoła, metoda jest moja na to, że w pracowni po prostu się, że tak powiem, kamieniom, rzeźbom, ceramice, tym materiałom spowiadam.
No właśnie, pracujesz w różnych materiałach, co widać na tej wystawie. Rozmawialiśmy o kamieniu, ale opowiedz może o tych pozostałych technikach. To jest sporo ceramiki, ale też jest ona jakby w różnych formach, to znaczy jest i szkliwiona, i nieszkliwiona, i wypał raku, i jeszcze inne zupełnie techniki stosowałeś.
Tak, ceramika często się przejawia. No, myślę, wydaje, że poczułem taką łatwość wykonywania w tych form ceramicznych. Mam pracownię na wsi, gdzie mogę sobie, że tak powiem, eksperymentować z ceramiką. Właśnie te wypały raku często potrzebują tej przestrzeni innej, nie takiej pracownianej, tylko otwartej, gdzie nikomu nie będę przeszkadzał. A wiąże się to oczywiście z jakimś dymem, z ogniem na zewnątrz i tak dalej. Więc ta ceramika jest dla mnie takim naturalnym materiałem, w którym jestem w stanie nawet szkice swoje rzeźbiarskie utrwalać i no, dlatego ta ceramika jest dla mnie ważna. Też uczę ceramiki i no, jest to taki kiedyś wszystko w gipsie, jako szkice rzeźbiarskie zostawiałem, tak teraz raczej w ceramice, a potem oczywiście to formy te są właśnie często przekuwane w kamieniu i właśnie w większej skali, na plenerach między innymi.
To teraz zostało nam jeszcze drewno. Za tobą jest taka praca, która składa się z trzech różnych gatunków drewna. Powiedz, czemu tak właśnie postanowiłeś połączyć? To się wiązało ze strukturą czy z miękkością?
Taka miłość do drewna u mnie jest od czasu, kiedy jeszcze ojciec mój we mnie ją tak rozognił. Sam zajmował się drewnem, no trochę inaczej, bo od strony technicznej, tam konstrukcje dachowe, jakieś takie rzeczy, ale praca z drewnem, ona mi towarzyszyła już od dawna. I później jeszcze w liceum plastycznym również na snycerstwie kontynuowałem pracę z drewnem. No i to drewno ma dla mnie dużą wartość, bo to są często drewna, drzewa, które gdzieś tam w naturalny sposób już albo upadły, albo musiałem je wyciąć u siebie na działce.
Generalnie to są też często drzewa, które sadzili moi przodkowie. Więc dla mnie to jest sentyment pewien związany, dlatego te rzeźby tutaj są łączone no, z różnych materiałów, z różnych gatunków drewna, bo no, różne gatunki drewna mam. A poza tym też chodzi o to, że te kolory, każde drewno ma inny kolor, ma inne właściwości nieco. Staram się to wykorzystywać. No, po prostu jest to dla mnie też piękny, przyjemny, ciepły materiał w odróżnieniu od kamienia. A kamień jest chłodny, jest piękny, ale jest chłodny, tak? Jest taki jakby... A drewno znowuż ma inną w ogóle, inne, nie wiem, natężenie jakieś takie emocjonalne w sobie. A ceramika również, no, staram się właśnie bazować w takich naturalnych materiałach właśnie, nie jakichś tam plastikach, tylko właśnie w tych naturalnych kamieniach i drewnach.
Jak widzimy to na wystawie. Ta wystawa opowiada o wodzie, tak, w jej różnych aspektach, między innymi też o przewodzeniu wody. Tutaj widzimy takie instalacje jakby hydrologiczne, myślę, że tak można nazwać je. Ale co dalej? Co zamierzasz robić? To takie pytanie, które zazwyczaj na koniec rozmowy zadaję artystom. Co dalej?
Co dalej? Nowe rzeczy powstają. Zaczynam troszeczkę zmieniać, ale w stylu oczywiście tym, który tutaj mogę zaprezentować. Gdzieś on się nie zmieni diametralnie. Raczej dojdą nowe rzeczy jak w życiu po prostu, tak? Rzeźba dla mnie to jakby ja tworzę to, co mnie dotyka w życiu, to, co czuję, a że te zmiany zachodzą, więc one również będą miały swoje piętno odcisną w nowych formach. Za chwilę dodawać mam zamiar bardziej anatomiczne rzeczy, części do tych rzeźb swoich. No niemniej jednak to wszystko jest jeszcze trochę w fazie projektu, ale to jest tutaj jakby pewien zamknięty etap. Ta wystawa jest takim etapem zamkniętym do tej pory, a teraz zaczynam w nowe wchodzić i no i będzie lekka zmiana.
Ale póki co zapraszamy do oglądania wystawy jeszcze do 24 kwietnia. A ja bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo i no, niezmiernie się cieszę, że mogę tutaj się wystawić i pokazać. Dziękuję.